Trudna sytuacja na rynku kryptowalut i prawdopodobnie to jeszcze nie koniec spadków na Bitcoinie. Uważajcie na swoje altcoiny, bo w takiej sytuacji dostaną mocno po dupie. Jak wygląda aktualna sytuacja, czego można się spodziewać, czyli moje potencjalne scenariusze zarówno wzrostowe, jak i spadkowe. Omówimy sobie sytuację dla Bitcoina, E T H, Dota. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowaluty. Jak co poniedziałek, najnowszy update tego, w jaki sposób ja widzę rynek. Powiem Wam, czego ja się spodziewam aktualnie po tym, co się wydarzyło właśnie w weekend. I nie przedłużając, jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Jeżeli będzie tutaj dla Ciebie wartość, komentarz taktyczny lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałabyś, abym dla Was przeanalizował. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Ciężka sytuacja. Ostatnio omawialiśmy sobie te strefy, skąd wyznaczaliśmy spadki, skąd ja wyznaczyłem potencjalne spadki. Miało to miejsce. Wyznaczyłem tą strefę trzymającą cenę na wzrosty. Niestety było tutaj lekkie odbicie. No i cena w ostatnich dwóch dniach poleciała jeszcze niżej do kolejnego poziomu, który tutaj wyznaczyłem jako potencjalny poziom realizacji zysków właśnie z tego shorta. Ja osobiście grałem tutaj longa, zostałem wybity z rynku na stop lossie. I tutaj również Wam przypomnę, pamiętajcie, aby ustawiać stop lossy na każdych pozycjach, zarówno na spocie, jak i grając na futures. W update'ach dla swoich partnerów edukacyjnych mówiłem właśnie, aby zabezpieczyli pozycje te, które były zyskowne, te, które entry były bliskie wejścia lub na lekkiej stracie, po to, aby mieć właśnie U S D T na kupno w potencjalnym dalszym scenariuszu, a właśnie negacja tej strefy otworzyła drogę właśnie do tych poziomów, o czym właśnie ich informowałem. Zresztą Wam również mówiłem Wam o tym, że jeżeli to zostanie wybite, cena tutaj nie utrzyma, no to lecimy do tych poziomów. Ostatnie wsparcie trzydzieści trzy sto osiemdziesiąt zostało już wybite, został ten knocik tutaj wybity. No i moim zdaniem lecimy do trzydzieści jeden siedemset, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć dwieście. Czy zobaczymy podbitkę dzisiaj, jutro i dopiero w kolejnym ruchu? Według mojej analizy, oczywiście mogę się mylić, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zobaczymy właśnie spadki do tej strefy. Pamiętajcie oczywiście, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co się może wydarzyć i właśnie z mojej analizy wynika, że te spadki tutaj zobaczymy. Jeżeli dobrze widzę wykres z interwału tygodniowego, mamy szansę po dojściu właśnie do tych poziomów na zakończenie spadku. I tutaj ważna jeszcze sprawa, jeżeli ta strefa, którą tutaj wyznaczyłem, czyli te trzydzieści trzy trzysta, trzydzieści trzy siedemset, dwadzieścia dziewięć dwieście nie utrzyma, zostanie to wybite w kolejnych ruchach, w kolejnych dniach, no to lecimy dwadzieścia cztery trzysta, dziewiętnaście tysięcy siedemset. Tu już będzie wtedy tragedia na altcoinach. Także pamiętajcie, aby, jeszcze raz podkreślę, zabezpieczać swoje pozycje, żebyście nie kisili potem przez kolejne kilka miesięcy właśnie tych altcoinów na stracie, bo jak wiecie, długoterminowo trzymać Bitcoina czy E T H jest ok, Finalnie historia pokazuje, że do tej pory każdy, nawet kupując na górce, po czasie zdążył zarobić, czy zdąży zarobić, natomiast alty niektóre potrafią się już po prostu nie podnieść, także to jest taka informacja i przestroga dla Was. Jeżeli zobaczymy odbicie z tych trzydziestu jeden tysięcy i rynek nie będzie już szukał kolejnych dołków, to mamy szansę na to, aby w kolejnych tygodniach, tygodniach wyjść z tego cało i będzie to po prostu, i będzie to tak zwany długi proces akumulacji przez grubasów, który potrwa od dwóch do trzech miesięcy i wtedy będziemy mogli myśleć dopiero po wakacjach o jakichś konkretnych wzrostach. Ale to jest taka na razie spekulacja, na razie czekam na potwierdzenia, będę Was o tym informował. Jeżeli chodzi o analizy, które tutaj dla Was robię, robię je na podstawie strategii, których uczę w swoich kursach. Znajdziecie je na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l w zakładce moje kursy. Są to kursy od podstaw po zaawansowane strategie tradingowe, kursy miesięczne, kursy trzymiesięczne pełne z pełnymi strategiami właśnie banków, funduszy, grubasów oraz moimi autorskimi. Po tych kursach trzymiesięcznych dziewięćdziesiąt pięć procent moich partnerów edukacyjnych samodzielnie potrafi już analizować rynek i na nim zarabiać. Wszystko to znajdziecie opisane na stronie, więc jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Do każdego kursu macie również przypisane grupy Futures, Spot, Spot Premium. Zobaczcie, co Was interesuje. Jeżeli macie pytania, piszcie do mnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l. Zachęcam Was również do obserwacji mojego Instagrama. Tam również macie możliwość wybierania altcoinów do analiz. Także wbijajcie i taka ankieta pewnie pojawi się dzisiaj lub jutro. Także do zobaczenia na Insta. Lecimy z E T H. E T H, ok, tu bardzo niefajna sytuacja. Zabrakło nam do longa czterech dolarów, żeby fajnie zarobić, po czym cena nam wróciła i wybiła mi tą pozycję właśnie na stop lossie. Mówiłem Wam o tym, że jeżeli ta strefa nie utrzyma, no to lecimy dalej, no i niestety nie utrzymała, wybijając właśnie pozycję. W tym momencie mamy dojście do dolnej bandy, e, tego kanału spadkowego, który tutaj wyrysowałem. Kolejny poziom to okolice dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa. Jak to nie utrzyma, właśnie ten poziom nie utrzyma, to potem mamy wsparcie na poziomach okolice dwa tysiące, dwa tysiące sto. Te wsparcie, jeżeli puści, no to już tutaj nie ma nic na drodze do poziomu właśnie tego tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, tysiąc osiemset trzydzieści dwa. Oczywiście tutaj zobaczymy, jak zachowa się Bitcoin. Słuchajcie, nie wiem, czy słyszycie, czy nie, ale znowu mi wiercą, więc dzisiaj szybka analiza, e, bez altcoinów, które wybraliście, ponieważ w takich warunkach nie da się pracować, a te alty, które wybraliście w poprzednim materiale, po prostu zrobię dla Was w środę. Jeżeli chodzi o Dota, ostatnia strefa trzymająca cenę właśnie tutaj, w tym momencie na wzrosty jest atakowana. Jeżeli nam wybroni, to powinniśmy zobaczyć lokalnego longa do okolic czternastu dolarów, do tej strefy, ostatniej strefy podażowej jako poziom realizacji zysków. Jeżeli to puści, no to potem mamy już dziewięć trzydzieści, osiem siedemdziesiąt jako strefę trzymającą cenę na wzrosty. Także nieciekawa sytuacja na całym rynku. Alty nieźle dostają, co zresztą widać po tych procentach. Czy to są okazje zakupowe? To się okaże, natomiast ja tutaj nie kapituluję oczywiście.
Informuję swoich partnerów, w jaki sposób ja zagrywam, również wychodziłem z pozycji, dzięki czemu mam możliwość teraz kupienia tych altcoinów, na które stawiam w long term na niższych poziomach, po to, aby potem nimi flipować i nawet w takim rynku, jaki jest teraz, zwiększać ilość danego, danej kryptowaluty. I tak jak Wam wspominałem wcześniej, o tym właśnie informuję w swoim produkcie Spot Premium, w kursie Spot Premium, który znajdziecie na mojej stronie, o czym rozmawialiśmy na początku. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się w środę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.